Dzień dobry. Pięknie wyglądają, prawda? Dwa Scorpio koło siebie. Sunie moje kochane, takie. Ciaci, ciaci, ciaci. Czekają już na odbiór. Pojutrze ma sobie klient po nim przyjechać. A z boku stoi fałeczka. To jest taki testowy mój. Popróbowaliśmy na nim kilka rzeczy. Odnowiłem go. Posprawdzałem. I teraz idzie na sprzedaż. Niedługo będzie ogłoszenie. Nie wiem, przyjedziesz, odbierzesz. Za dwójeczkę jest twój. Ale nie o tym mowa dzisiaj. Wiecie, że przy takim jednym Scorpio jest 4 razy mniej roboty niż przy tej Vce. Tutaj te wszystkie kurcze spawy trzeba położyć, wyszlifować z wszystkich stron dookoła. Tu te kąty. Już nie powiem o palenisku, bo tu trójka blacha jak to idzie. No ale chyba warto. A jakby go plakiem pociągnął? By błyszczał się. Elo ziomy.